Inwestycja przebudowy drogi wojewódzkiej czterysta pięćdziesiąt siedem na odcinku Chróścice-Stare Siołkowice ma taki dość napięty harmonogram, bo chcielibyśmy w sześć miesięcy poszerzyć drogę do siedmiu metrów, wymienić nawierzchnię w całości na rondzie w Starych Siołkowicach i połączyć tym samym z odcinkiem, który dwa lata temu oddaliśmy, przebudowując obszar zabudowany w Chróścicach. Także chcielibyśmy, aby ta cały odcinek Chróścice-Stare Siołkowice miał już odpowiednie parametry nośności, wymieniony asfalt. W trzech warstwach ten asfalt będziemy wymieniać. Tutaj inwestycja obejmuje dwa kilometry, z czego kilometr siedemset jest w obszarze niezabudowanym, czyli to jest ten właśnie odcinek łączący Chróścice i Stare Siołkowice. Natomiast w tych obszarach zabudowanych w Siołkowicach, w Chróścicach tam jeszcze będziemy przebudowywać zjazdy indywidualne. Natomiast głównym celem tego projektu jest właśnie uzyskanie na tych połączonych odcinkach, o których pan marszałek Ogłaza mówił, pełnotowarowej nośności i uzyskania tych właściwych parametrów dla dróg wojewódzkich.